Kowno, Litwa. Idziemy właśnie do, na Stare Miasto. Wszystko w budowie. Mają tutaj trochę do nadgonienia i nadrobienia, ale widać, że fundusze unijne biorą na wszystko i robią drogi. Jest fajny taki postkomunistyczny jeszcze klimacik. Bardzo nam się to podoba. A to takie skrzyneczki pocztowe, proszę bardzo. Idziemy, idziemy i w pewnym momencie pod wiatką taka pabitka, nie wiem, czy wołga. Przepiękna. Wołga. Czarna wołga. Ja cię nie mogę. Perełka. Ale klimatycznie. Windy, funekulary do złudzenia przypominające te, te lizbońskie. O, ciemno, ciemno. No i wjechaliśmy sobie windą na górę. Idę, idę. Idziemy na tradycyjne litewskie jedzonko. Dzień dobry. O, jak ciepło. Fajnie, otwieramy. O kurczę, ale klimacik.
Całkiem przyjemnie. Się zapowiada.
Nie no, przepięknie. Jak kobitki ubrane tradycyjnie. Jestem ciekaw, czy ty wiesz, co jesz.
A, litewską zupkę grzybową.
Eee. W chlebku takim?
No.
Pyszne.
Smacznego.
Mhm. Pyszność.
To smacznego.
Dzięki.
Dajesz, dajesz. Trochę ruchu po kolacji się przyda.
No. Daję, daję. Oj. Wchodzimy do sklepu o nazwie Iki. Litewski dyskont, można powiedzieć, że odpowiednik naszej pols polskiej, polskiej, pol polsko-hiszpańskiej Biedronki. I co się od razu rzuca w oczy? Piękny, piękny porządek.